Odstępy między pojazdami minimum 10 metrów.
Zachowaj odstęp 10 metrów minimum.
Przyjąłem.
Wiem, mi chodzi na kierunek 180 do następnych zadrzewień. Wyprzedzić następny pojazd opancerzony nasz i tam się umieścimy.
Dobra, lecimy.
Czekajcie, czekajcie. Leci. Dobra, teraz. Tak, przeskakujemy.
Tak, panowie, przeskakujemy.
No, to nie jest dobry pomysł. Gdzie przeskakujemy do kamienia, nie?
Zwolnij. A ostrzelajcie tego Little Birda z broni ręcznej, trzymam się na cholerstwo.
Blok dostał.
Dramat dostał, blok żyje, osłania!
Zaciągnąć go?
Uważajcie chłopaki, są w lesie, są w lesie. Będę was osłaniał.
Blok dostał, nie żyje.
To jest dramat!
Dramat, powtarzam, dramat, nie blok.
Wycofuj za kamień już!
Przyjął.
Dobra, nie ma slowy.
Blowa nie żyje?
Nie, dramat nie żyje.
No to zastępca.
Straty.
Tylko zastępca.
Dramat nie żyje.
Dramat padł.
Dramat był zastępcą to twoim, jakby co.
Dobra, Mara, stój tam gdzie stoisz, osłaniaj ty. No dobra, dobra, zostań, zostań. Tylko jak będziemy się gdzieś przemieszczać, to patrz, gdzie idziemy.
Przyjąłem.
Raczej tak jest. Także moim zdaniem stajemy
Dowódco, problem techniczny wygląda na to, że radio przez chwilę chwyta, a potem przestaje.
Panowie, ostrzał!
Stop, stop, stop.
Heli.
Z wozu kierunek.
Движение 100 метров, юго-запад.
Panowie, strzelać to!
Widzieliście, co to było?
Little Bird.
To jest Little Bird, on cały czas do nas nawala z torszem.
Dwa Little Birdy.
Paweł! Kolejny!
Dwa? O.
Dwa Little Birdy, powtarzam, dwa Little Birdy!
Jeden ląduje.
Dobra, będę zabezpieczał ścianę lasu, bo nie widzę.
Okej, dwa Little Birdy już potwierdzone, spadły, rozbiły się. Jeszcze chyba jeden w powietrzu. Leci!
Jeden leci. Yeah.
Wow.
Pięknie, trzy Little Birdy rozwalone.
Pięknie, panowie.
Piechota do skrzyżowania.
Panowie, pod skrzyżowanie, ale bezpiecznie, macie budynki, macie murki, macie wszystko. Kryjcie się za tym. Dwójka, jak sytuacja?
W porządku.
Panowie, podchodzimy za pojazdem. I kryjcie się od razu zacząć.
Kurwa, w stodole pięciu się działo.
Wow.
Kto tu wszedł?
K-Pax.
Dobra, meldować, panowie, tu pięciu wybiłem.
Jesteście wszyscy cali?
Tak, pojazd minął tą stodołę, to było 5 kontaktów, jakby ktoś miał RPG... O Boże. Jak było ustalone. Dobiegamy do drzew i zatrzymujemy.
Przyjął.
Na pierwsze zabudowania na wschodzie miejscowości. Ruszamy. Pojazd też.
Zachód. Na wschodzie czy zachodzie?
Dobra, K-Pax wychyli się ładnie. Rybak, obejmij drugą stronę budynku.
Przyjął.
Czysto.
Wejście do miasta od strony wschodniej zajęte, oczyszczone.
Masz.
E!
O!
Oj, zatrzymali się.
Ruszaj. Co jest?
Coś nas wjechał.
Teraz powinno być widać.
Dobra, laga mieli, okej,
Widzicie? Azymut 210, 15.
210, 15 światła na wzgórzu.
rzeczywiście.
Zatrzymaj się. Mogę ostrzelać? Jedź do przodu jeszcze. Zatrzymaj się.
Ostrzał, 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 wysiadaj.
Wywaliło mnie z pojazdu.
Głowa.
Słowo.
Ja dziękuję, się wyciągam.
Pokaż, Daniel, jak wygląda.
Potrzebuję morfiny.
A już daję.
Ostrzał nadchodzi z azymutu 230. K-Pax ranny leży koło kamieni.
Gdzie jest Słowa?
Siebak, żyjesz?
Żyję.
Potrzebuję medyka, leży przy kamieniach.
Co z wami? Chłopaki, co z wami? Medyk jest.
Ja Kepaksa opatruję, ale też sam potrzebuję pomocy.
Ja właśnie opatruję się, mam, zapomniałem bandaż.
Okej, Danio, co z tobą? Widzę, że nie możesz chodzić, już się tobą zajmuję.
Tak.
Pojazd jakiś się zbliża, azymut.
Kejpak osłaniaj, Kejpak osłaniaj, mam ciężko rannego.
Przyjął.
Dodatkowo.
Danio, nie ruszaj się.
Ja jestem połamany chyba.
Co z kierowcą?
Zoltan wam padł.
Nie, nasz medyk zginął wcześniej.
Danio, potwierdź.
Nasz medyk nie zginął, mamy medyka cały czas, Siebaka.
Jestem. Leczę cię.
Musicie stąd wycofać.
Wróć, mamy medyka jednak.
Czekajcie panowie, ci co nie mogą chodzić.
Sprawdzam. Ktoś od nas dostał, także...
Tak, słucham.
Pierwsza pomoc, będzie medikit.
Dzięki.
Kurczę, Zoltan martwy jest. Będę musiał się kogoś podpiąć.
Proszę. Jesteś cały, możesz walczyć.
Dzięki bardzo, bardzo.
Straciliśmy Zoltana.
Co z kierowcą? Kierowca obecnie jest na strzelcu.
Jesteś Waniu.
Dobra, wsiadam jako...
Czyli wcześniej byliśmy.
Medyk, Zoltan tu trup ma przy sobie bandaży trochę elastycznych i tak dalej.
Okej, wezmę.
Ale tam się tam...
No jednego straciliśmy, czyli ja, kierowca i dwóch ludzi.
Okej, dobra.
Dobra, jak potrzebuję chyba weź. Ja jeszcze mam.
Jesteśmy pod ostrzałem, Siebak padł.
Borys za pojazdem.
Siebak nam padł, ale jest nieprzytomny chyba.
Okej.
Dowódca zajmuje się Siebakiem, który został ranny. Jestem przy tym punkcie, z którego wyjechaliśmy teraz.
Okej, będziemy czekać przy wraku Hammera na drodze.
Przyjął. Siebak, słyszysz mnie?
Słyszę. Słyszysz mnie?
Ale co ja ci mogę zrobić? No ja ciebie też słyszę.
Brawo. Stop. Stop.
Pojazd z prawej na 40, na 50 nasz. To już wygląda Hammera.
Tak, to nasz.
Cholera same. Aha, widzę teraz od tyłu. Był nasz, już zostali mocno.
Przodu. Stop. Chodzę z pojazdu.
Widziałem piechciarza chyba gdzieś bliżej. Może.
Co?
Wydawało mi się, że piechciarz był, ale...
Nie słyszę.
Nieważne.
Tam są jakieś światła, zobacz, daleko na 340.
Czy ktoś biegnie, ale nie wiem, czy to nie nasz. Widzisz?
Nie widzę, nie widzę, nie widzę. Nie widzę, widzę.
Północny wschód.
Strzelamy? Jak jest na nim nazwa, to jest nasz. Nie, to wycofywał się chyba.
Piechota za pojazdem.
Ty, to nasz czy nie nasz?
Przyjął. Chodź tu za pojazdem idziemy.
Ale on nas strzela sporo ludzi z tym.
Nasz ma laser włączony. Chodź za nami, chodź za pojazdem. Nasz, bo ma laser włączony, dlatego. Słyszysz? To był nasz, bo laser miał włączony.
Mhm.
Prawo jest.
Idź pierwszy. Kontakty to są nasi?
Gdzie?
Kontakty na 360 to są nasi koło drzew. 360, powtarzam, kontakty. Dowódco, kontakty na 360 kontakty. 4, snajperzy. Słychać mnie czy nie? Kontakty na 360, czy mnie słychać? Za nami.
Mieliśmy się schować. Budowania może. Wiem.
Czy mnie słychać? Halo?
Słychać cię, halo, słyszysz mnie?
No ale oni nie odpowiadają w ogóle.
A ty mnie słyszysz?
360 drzewa. Tak, ja cię słyszę.
Powiedzieli, że mamy się wstrzymać.
Nie słychać było komunikatu, przepraszam. O, i cały pan nam zabierają. <laughs>
Kontakt. Kierunek 90.
Otwierać ogień?
Tak.
Jeszcze jeden.
Chować się, chować się.
Dowódco, to wygląda na pojazd.
Trzeba to rozwalić.
Dowódco, użyć rakiety?
Ta, walnij im tam.
Pojazd zniszczony.
Ładnie.
<laughs> Mój pierwszy strzał z tego.
Świetna robota.
Dziękuję.
Skąd tu się wziął pojazd?
Słucham?
Skąd tu się pojazd wziął?
No właśnie, tak se stał, dosyć duży był. Piechota. Piechota na lewo od was. Na waszej 11 piechota.
Ale to leży na wschód.
Okej.
Zajmuję się nim, chodź tutaj szybko, potrzebuję twojej pomocy.
Osłaniać ten las.
Trzymaj, trzymaj, Radu, trzymaj.
Przyjął.
Osłaniaj, osłaniaj, są
Mi się nie chce wierzyć, że nie mamy już żadnego sapera.
Dowódco, mogę sprawdzić z wyrzutni?
Dobra, strzela, ale to nic nie da, tylko się nie uszkodzi.
Przyjął. Backblast.
Padło? O, chyba.
Tak.
Padło?
Tak.
Tak. Dobra, cel wykonany.